Ok, let's go! Startujemy!
Okay, U S A.
Dzisiaj dowiesz się, dlaczego nie warto mówić tell to. Ja zdaję sobie sprawę, że bardzo dużo osób mówi tell to, ponieważ kalkują sobie to z polskiego, bo w sumie z jakiego innego języka mieliby to kalkować. Większość moich klientów e, jako mother language, czyli ten pierwotnie nauczony język, to polski, więc kalkują sobie z polskiego i mówią tell to. Zostań ze mną na dłużej, a dowiesz się, jak mówić poprawnie. Ok, czyli jak to mówią mieszkańcy Łodzi do brzegu, suchar bezczelny. Jeżeli mówisz tell to, to przestań to robić, ponieważ to jest niepoprawne. Jeżeli nie chcesz wyglądać tak jak on, to zacznij mówić tell, tell komuś. Zarówno tell, jak i say, o czym będzie zaraz, oznaczają powiedzieć. Z tym, że po tell musi być odbiorca, musi być ten adresat. Czyli jeżeli mówisz tell to, no, that's not it, to nie to. Tell komuś, tell someone, tell somebody, tell George, tell your mama, tell whoever, tell komuś. Czyli z troski o ogólny dobrostan mojej relacji z moją dziewczyną, dosyć często I tell her, czyli ja tell jej, że I love you, żeby było miło, fajnie, różowo i kwieciście. A zatem podsumowując krótką i dosyć zwięzłą kwestię tell, powiedzieć tell to to jest jakbyś powiedział London z małej litery. Teraz, jeżeli chodzi o say, to już nie jest tak super mega zwięźle, choć dalej jest prosto. Say to jest też powiedzieć, ale say ma takie, można by powiedzieć, dwa znaczenia. Pierwsze znaczenie to jest powiedzieć cokolwiek. Say anything. Say hello, say goodbye, say hallelujah, say I love you. Czyli powiedzieć cokolwiek. Może, może być w eter i nie ma tutaj koniecznie odbiorcy, tak jak w tell, choć może być. Czyli możesz sobie powiedzieć say good afternoon, jeśli jest od dwunastej do siedemnastej, czyli do piątej P M, five P M. Możesz sobie powiedzieć cokolwiek. Say whatever, say something. Drugie znaczenie say to jest powiedzieć coś do kogoś, czyli takie bardzo podobne jak tell, ale nieco inne składniowo, czyli say something to someone, czyli powiedzieć coś do kogoś. No i pamiętaj, jest takie przysłowie practice makes perfect. Ja go bardzo nie cierpię, ponieważ podczas, również podczas nauki języka w życiu też, nie opłaca się być perfekcyjnym, bo można zostać jakiejś dziwnej manii bycia idealnym we wszystkim, a nauka języka angielskiego, w szczególności na samym początku, od, od, odwzorowuje się tym, że będziesz popełniał masę błędów i twój perfekcjonizm może zadziałać przeciwko tobie, więc ja po prostu mówię: practice makes you a master, czyli tylko praktyka zrobi z ciebie zawodnika. No i właśnie, czym byłaby sucha teoria bez, bez praktycznych przykładów? Możesz sobie na przykład teraz wyobrazić, że jak spotykasz swojego sąsiada, kogokolwiek, jakąś okazję, jakieś święta Wielkanoce, czy jakieś święto Hanuka, nie wiem, kto mnie teraz ogląda, okazji jest bardzo dużo. Czyli jeśli przychodzą święta Bożego Narodzenia, to w Polsce robimy tak, że po prostu ludziom mówimy, e, po prostu e, ludziom wtedy my, albo ja, say, wesołych świąt, niech ci się wszystko spełni. Czy ludzie w, w, w U S A say uh, Merry Christmas? Oni say Merry Christmas. Czy jakakolwiek inna okazja, którą jesteś w stanie um, sobie wyobrazić. Bardzo często jest tak, że ludzie nie znają swoich sąsiadów, więc jak ich zauważą, no to wtedy oni say nic. Nic nie mówią. Say nothing, czyli oni wtedy say nic. Say coś do kogoś. Bardzo często jak idę do sklepu, to siedzi tam stały bywalec i chyba, że chyba stały konsument napojów wyskokowych i ciągle mówi do mnie, czyli on ciągle say do mnie: panie, dołoży pan do flaszki. Ja się pytam, a ile masz? Nic. I dzięki temu wiem, ile kosztuje pół litra, zawsze wiem. A ty? Jaki masz cel językowy? Tell me. Powiedz mi. Jak wchodzisz na mój kanał, to co zdarza ci się say? O Boże, znowu będzie przynudzał i wyłączę? Czy o kurde, będzie fajnie i się pośmieję? Till next time. Cześć!